Cześć wszystkim. Witam wszystkich bardzo serdecznie. Maciej na spacerze. Jestem na tym gwiazdkowo-noworocznym polu, gdzie trafiłem sreberko. Powiem wam, że chodzę już dobre pół godziny. Nakopałem się jak na razie <clears throat> puszek. Ale teraz znalazłem jeszcze nie wiem co, pewno to będzie kostka do grania. Jest tutaj zamarznięta, a to nie jest żaden metalowy fancior. Taka kostka z dzieciństwa. Pamiętam, że one były żółte. Taki to fancior. Czyli dzisiaj co? Na dwoje babka wróżyła i hazard będzie chyba. Dobra, to lecimy z tematem. Ale kiepsko się tutaj chodzi. Tam jest równo. No ale to będę miał jeszcze na dobrą godzinkę chodzenia po tych muldach. No ja tam lubię sobie pochodzić systematycznie. Rajka przy rajce. No wtedy jest mniejsze prawdopodobieństwo, <clears throat> że się coś ominie. No chociaż nie jest to powiedziane, bo na pewno sporo fantów ominąłem. Dobra, lecę z tematem. Widzicie to? Gęsi wracają, już zimy nie będzie. <laughs> Lecą na wschód, żebyście chcieli wiedzieć. Czyli sezon spacerowy w tym roku się nie skończy. No i super. Ciekawe tylko, czy to dla klimatu jest dobre. Żeby tylko przymrozki nie przyszły, bo wszystko wymarznie, nie będziemy mieli co jeść. Dobra, nie marudzę, lecę dalej. Trafiłem pierwszą monetkę, widzicie? Jak się ładnie smyknąłem. Perelek.
10 groszy, PRL aluminiowy, 1961 rok, czyli Polska Rzeczpospolita Ludowa. Dobra, chuchamy na szczęście i lecimy dalej z tematem. Zrobiłem sobie przerwę na śniadanko. Kurczę, no nic nie wychodzi, klęska. Sreberko ostatnio robiło smaka. A tu dzisiaj do Pawlada. Ale nic. Wczoraj sobie siedziałem trochę na tubie, oglądałem sobie różne kanały o monetkach. Trafiłem na taki jeden fajny kanał. Nie będę mówił jaki kanał, bo to nie o to chodzi. Tylko uderzyła mnie jedna rzecz. Gościu miał monety, no można powiedzieć na kilogramy. XVII-wieczne monety, srebrne, stany. Nie wiem, nie mi to oceniać, nie znam się na tym, no nie mennicze. Ale monety fajne, różne bicia, czytelne, z datami, srebrne, królów polskich to monety były. Półtoraki, no różne, wazy, szelągi Jana Kazimierza w srebrze, no i monety kosztowały, wyobraźcie sobie, 8, 9 do 30 zł. Mogłeś kupić 100 sztuk, 200 sztuk. Jednych miał 500 sztuk egzemplarzy. I tak się zastanawiam, kurczę, no druga wojna zrujnowała Polskę. Zostaliśmy okradzeni na potęgę, a jak nie zostaliśmy rozkradzeni, no to po prostu ludzie sprzedawali co mogli, żeby przeżyć. Skąd te monety są na rynku? <laughs> No ja chodzę rok, nakręciłem filmów około 80, no i takiej monety nie trafiłem. A nie, już nie powiem o takich ilościach. Kto to sprzedaje? Kto to znajduje? To jest dla mnie niepojęte. A te ceny? Jakieś z kosmosu, no. Kurde, paczki ćmików sobie nie kupię i mam srebrną monetkę, która ma 300 lat. No, są takie moje przemyślenia. Dokończę jedzenie i zobaczymy. Może ja trafię jakąś srebrną XVII czy XVI wieczną monetkę. Do usłyszenia, pa.
Trafiła się druga monetka, ale powiem wam, zgon totalny 1994 rok bodajże. Co to będzie? 2 grosze. <laughs> Ale patrzcie, jak to wygląda. Masakra. Karykatura monety to jest. Dobra. Lecę dalej. A teraz co znaleźliśmy? Ludka, Playmobila. Czy coś innego? Jasny dowód. Jest ludek. Patrzcie. Jakiś marynarz. Kotwicę ma, ładnie wydzierany. O, pirat. No dalej, ludek. Pokazuj, gdzie żeś zakopał skarby.
Ja żadnych skarbów nie mam. Przecież wszystko już rozkradli. Kapitan gdzieś skitrał i nie wiem, gdzie to jest.
Dalej, gadaj.
Nic nie powiem.
Dobra, nie chcesz, to do więzienia idziesz. Pa. <clears throat> Mogła być fajna i ciekawa znajdka. No jest taka znajdka, niestety zniszczona. To będzie orzełek z koroną. Do góry tutaj widzicie. No i niestety no zniszczony jest. Ale ten orzeł wygląda na, nie wiem, jakiś pruski gadżet. Tak mi się wydaje, jak na tych guzikach rangowych, co jest. Z drugiej strony no po prostu blaszka, jakaś wytłoczka. A szkoda, że nie jest cały. Dobra, idę dalej. Ciekaw, czy będziecie widzieć. Idzie stado rogaczy, ale kurczę, idą w takiej niecce dolince. Teraz są równo przed nami. Ale lecą pięknie. A nie będzie widać. Szkoda, kurde. Szkoda, że tak daleko biegły. Teraz weszły na zielone. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 9 sztuk. Patrzcie, jak wyskoczył. Znowu będzie perelek.
1958 Polska Rzeczpospolita Ludowa, 5 groszy, stan mennica. Dobra, lecę dalej. Teraz mamy 5 fenoli Adolfowych, ale bite już po 39 roku są te zajazdy. Z drugiej strony tak to wygląda. Lustereczko powiedz przecie, gdzie jest data. Dobra, monetka jest. No to jest co nakręcić. Dobra, spadam dalej. Teraz się trafił jeden fenol Adolfowy. Są to dla mnie, kurczę, najgorsze monetki. Gorsze nawet od pereli. Na dole będziemy mieć chyba datę 1940. Ale moneta tak biła, jakby chciała, a nie mogła. Kopałem po prostu, bo sygnałów licho. Śmieci mam kupę. Kopnąłem, no i wyskoczyła monetka. Ale męczy mnie już to pole, kurczę wam powiem. Ale nic. Jeszcze trochę podrałuję, no bo kiedy i gdzie. Dobra, lecę dalej.
Dzisiaj kurczę ze złomem idę na potęgę. Mamy tak, dwie części lemiesza. Patrzcie, jaką fajną obrączkę <laughs> odpustową. Dezodoranty, żarówki. Teraz może mi się poszczęści, bo znalazłem w rajce podkowę w dwóch różnych dołkach. Tutaj jakaś, nie wiem, czy to klema akumulatorowa, coś w tym stylu. Nic, musiałem sobie to wziąć, wyłożyć, bo już mi to ciąży w plecaku. Potem to wszystko pozbieram. Więc chwila odpoczynku. Sprzęcior tam sobie leży. Wezmę sobie coś, zjem drugie śniadanko, napiję się i pójdę dalej spacerować, ale słonko, pogoda się kurczę robi ładna. Słońce świeci, zaczyna się robić ciepło, jak na początku wiosny, a nie zima. Zresztą widzieliście, jak nagrałem gęsi. Klucze po prostu jeszcze więcej było. W sumie było 5 kluczy. Wszystkie leciały na wschód. Ciekawe, jak to będzie, jaki to będzie prognostyk. Czy rzeczywiście nie będzie zimy w tym roku, czy jak to będzie. Dobra, nie marudzę. Za chwilę dalej zaczynam. Kurczę, już chciałem się poddać. Myślałem sobie tak, kurde, co to jest za dziwne pole. Wyszła jedna stara moneta, sreberko, a potem same perele i Adolfy. Zresztą tak i tak będę musiał kończyć, bo mam ostatnią kreskę w baterii, w wykrywaczu i teraz pokazał się grubasek, sasik. Tutaj na godzinie 3 widać napis August. Widzicie? A, V, G. No całego napisu nie widać. Monetka niestety jeszcze jest zgięta i pęknięta, a z drugiej strony to jest z dropsa. Za czymś coś będzie widać. O, nawet chyba datę widać. Na godzinie 12 będzie 1750, nie wiem, 4 czy 2. Kurde, bo już byłem zawiedziony. Mówię, co to za pole jest. Jedna moneta <laughs> i ten. Ale szkoda, że ten sasik w takim sponiewieranym stanie.
Dobra. Idę do końca tego pola i zobaczymy, coś jeszcze wyskoczy. Kurde, no nie jestem przygotowany. No pierwszy raz mi się tak zdarzyło, żeby akumulatorki mi wysiadły po wyjściu jednym. Nie wiem, 4, 5 godzin chyba w sumie chodzę. Nie wiem, czy akumulatorki już dostają po zaworach. Dzisiaj zimno nie jest, żeby tak padły. Nic, dobra, lecę dalej. Kurczę, to jest złośliwość przedmiotów martwych. Wyskoczyła kolejna monetka. Co to będzie? Chyba będzie to grosz Prus Południowych. Wiecie co? Wezmę wodę i... Oj. Nie, to chyba będzie coś innego. <laughs> Już widzę. Grosz. Grosz poznański. Ale jazda. Super. Dobra, wezmę go, oczyszczę i zobaczymy, jak się zachował, jak wygląda. Ale ekstra. Kurde, no super, dosłownie super strzał. Kurczę, piękna jest ta monetka. Widzicie? 1 groszem. GN GR Hertz Posen 1816. Mennica A Poznań. Co to? 180? Kurczę, jeszcze mi telefon <laughs> się wyłączył. 180 część talara chyba. A z drugiej strony? A z drugiej strony mamy orła w otoku jakimś, potem są jakieś wieńce laurowe i do góry korona. Zarąbista moneta. Kurde, super. Jednak pole. <laughs> Już się zastanawiałem, jaki tytuł filmu mam dać. Że co, że pole mnie zawiodło, a jednak pole mnie nie zawiodło. Super, no jestem bardzo szczęśliwy, zadowolony. Takiej monety jeszcze nigdy nie trafiłem. Grosz poznański. Generalnie bardzo trudno jest chyba tą monetę trafić, bo Księstwo Poznańskie. Ono chyba dosyć krótko istniało. Nie pamiętam. W ogóle kiedyś jakiegoś grosza poznańskiego trafiłem, ale nie był on w takim stanie. Super monetka jest. Elegancko. Jeszcze mi zostało jakieś 100 metrów, 150 metrów pola. Będę musiał sobie tylko zapamiętać, w którym miejscu skończyłem. Jakiś następny wypad. Też tutaj przyjadę. No bo jest elegancko. Dobra. Spadam. Wideo. Wideo. Patrzcie to. Tu był ten grosz poznański. Zakopana dziurka, nie? Idziemy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. W tej samej linii. I mamy następnego grosza poznańskiego. Patrzcie. Elegancki jest. Ten jest delikatnie przegięty, zwajchrowany. Poczekajcie, też go wezmę, umyję. Widzę, że będzie ten sam, że będzie ta sama data, 1816 rok, ale monetka jest trochę inaczej wybita. Tak mi się przynajmniej wydaje z tego, co zaobserwowałem. I tutaj ta literka A jest zupełnie na krawędzi. Dobra, umyję monetkę i zobaczymy, jak ona wygląda. Ale dzisiaj, no kurde, no jestem dosłownie podjarany na samą końcówkę chodzenia. Elegancko. Ta monetka jest w lepszym stanie. Jest cała w zielonej patynce. Tylko na C z napisu groszem przebija tam miedź. Widzicie? Też jest 1816 rok, ale kurczę nie widać. Tam nie byłem pewny, czy to będzie 180. część talara. No tutaj też tego niestety nie widać. Będę musiał poczytać i wstawię w opisie. Z drugiej strony tak ta monetka wygląda. Super, nie, no to dosłownie dzisiaj rozwaliłem system, jeśli chodzi o mnie. Na pewno wiecie, już nie raz mówiłem, że kocham, podobają mi się polskie monety. Nie muszą być żadne srebrne coś. Fajnie, że można coś z nich odczytać. I że są polskie i stare. Elegancko. Dobra, lecę dalej.
Dobra, będę się żegnał. Kończę na dzisiaj moje spacerowanie. Z dzisiejszego dnia jestem bardzo zadowolony. Wyskoczyły fajne monetki. Zresztą sami widzieliście, jakie jest jeszcze po co wrócić na to pole. Musiałem zmienić <laughs> kamerkę, bo tam mi się już wyczerpała bateria. Dzisiaj bardzo dużo, długo chodziłem. No i po prostu urządzenie nie wytrzymało. Tutaj pozbierałem złomu, jak widzicie. Są te wszystkie tam części lemieszy i inne badziewia. Wyląduje to w koszu na złom i w końcu będę musiał kiedyś jechać to sprzedać. Dobra, dzięki, do usłyszenia, do zobaczenia w nowym roku. Pa!